Siemka. Słuchajcie, wracam do Was z kolejną recenzją. Trochę czasu już minęło. Postaram się naprawdę robić to dużo bardziej regularnie, ale obowiązki ostatnio mnie powstrzymywały skutecznie przed zabraniem się do tych butów. Leżą już długo na półce, więc czas je z Wami obejrzeć. Dzisiaj oglądamy 12. edycję butów Kevina Duranta. Jak widać zresztą na kartonie. Nastawienie chyba takie bardzo proekologiczne, bo karton bardzo minimalistyczny, zwykła tekturka, bez żadnych dodatkowych plastików ani żadnych innych bajerów. I na bucie też widać od razu pierwsze, co się rzuca, to są takie elementy. To nie jest to papier, nie jest to też zwykły jakiś taki plastik czy guma popularna w innych modelach, tylko jakieś takie tworzywo sztuczne, szeleszczące, które jest pewnie łatwo biodegradowalne. Podobnie jest tutaj z tyłu, przy piętach są takie metki i one są z tego samego tworzywa zrobione. Sam but jest głównie ze sztucznych materiałów. Cała ta góra to jest tworzywo sztuczne. Ona powinna być pewnie lekka, zwiewna i wytrzymała. Co do tych dwóch pozostałych to nie wiem, ale lekkie one szczególnie nie są. To mnie zaskakuje, bo tak sprawiały takie wrażenie i wydawałoby się, że te materiały, które są użyte, właśnie mają jak to spowodować, a są naprawdę dosyć ciężkie, w ręce ważą istotnie. Wydaje mi się, że to przez dużą ilość gumy tutaj w podeszwie, jak widzicie, ona jest naprawdę gruba. Ta podeszwa tak jakby nachodzi na te sztuczne materiały i sprawia takie wrażenie, jakby tutaj był taki odcień fioletu pod spodem. No ale jak widzicie, przy łączeniu wystaje tutaj sporo kleju. No to jest zawsze na minus. Oczywiście jednemu to przeszkadza bardziej, drugiemu mniej, ale idealnie byłoby, gdyby takie rzeczy były dopracowane i ten klej nie wystawał. Co do sznurowania, no to mamy tutaj naprawdę solidnie wyglądające sznurowanie, bardzo takie tradycyjne, bardzo dobrze obszyte, no to wygląda, jakby było naprawdę super wytrzymałe. Mamy bardzo miękki język, taki bardzo elastyczny, taki gąbkowaty wręcz. No i usztywnienie przy kostce, jak zawsze. Ten but ma taką nietypową bryłę, bo sama podeszwa jest taka płaska, patrząc z boku, a tył, jak widzicie, przy Achillesie jest taki bardzo wyraźnie podwyższony. Zaraz zobaczymy, czy to na stopie nie będzie przeszkadzało. Od środka ten but prezentuje się tak. Jak widzicie, bardzo prosta jakby konstrukcja bryła. Co prawda trochę dziwna, ale jednak prosta. Czarny kolor, proste logo, logo KD tutaj na pięcie. Nie ma tutaj nic szczególnie wymyślnego. Załóżmy teraz te buty w takim razie na stopy i zobaczymy, jakie będą wrażenia.
Słuchajcie, ja już się tymi butami pobawiłem, przymierzyłem, poskakałem, pobiegałem i pierwsza, najważniejsza uwaga to są buty dla ludzi o wąskich stopach. Ja mam stopy dosyć szerokie, jak już wielokrotnie mówiłem, i czułem to wyraźne uwieranie po bokach.
Buty są zrobione ze sztucznego materiału, więc pewnie się nie rozbiją tak dobrze jak skórzane, a też i musiałem je rozsznurować znacznie bardziej, przez co tutaj robiły mi się prześwity pomiędzy językiem a cholewką, co już nie wyglądało szczególnie estetycznie. Druga rzecz, one są dosyć płytkie. Ta gumowa podeszwa, którą widać, jest rzeczywiście taka gruba, jak wygląda z zewnątrz, więc stopa dosyć płytko wchodzi do buta, ale leży naprawdę przyzwoicie. Tego tutaj wybrzuszenia, wypustka za piętą w ogóle nie czuć, przynajmniej dla mnie nie było to zupełnie odczuwalne, więc tym się nie przejmujcie, to na pewno Wam przeszkadzać nie będzie. Generalnie podsumowując, te buty wydają się dosyć solidne, jakoś szczególnie mnie nie zachwyciły ani bryłą, ani komfortem, są przyzwoicie wygodne, ale też jakoś szczególnie nie zachwiały moim światem, więc oceniłbym je pewnie porównywalnie do butów Damiana Lillarda, czyli w okolicach czwórki, bo do designu pewnie można mieć jakieś zastrzeżenia, jakieś pojedyncze zastrzeżenia co do wykończenia czy do wystającego kleju. No i też buty raczej dla ludzi właśnie z wąskimi stopami i fanów przede wszystkim pewnie Kevina Duranta. Ja osobiście korzystam z Kevinów Durantów dziewiątek, czyli trzy modele wcześniej. Są to jedne z lepszych butów, których używałem w ostatnich latach. Wydają mi się trochę wygodniejsze od tych, no ale to jest też pewnie czasami kwestia gustu. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że przyda Wam się ta recenzja. Jeżeli macie jakieś sugestie, o jakich butach chcielibyście teraz usłyszeć albo porozmawiać, koniecznie dawajcie znać, postaram się je wziąć pod rozwagę. Jesteśmy w kontakcie, widzimy się jutro na sprintach. Do zobaczenia.